Folwark szlachecki, życie na polskiej wsi w czasach dawnej Rzeczypospolitej. Polska w złotym okresie handlu. W XVI wieku Polska stała się jednym z największych dostawców zboża w Europie. Rosnące zapotrzebowanie na żywność sprawiło, że szlachta zaczęła zakładać ogromne gospodarstwa rolne, nastawione na produkcję na sprzedaż. Tak narodził się folwark, symbol gospodarki wiejskiej tamtych czasów. Czym był folwark? Folwark był wielkim majątkiem należącym do szlachcica. Uprawiano w nim przede wszystkim zboże oraz hodowano bydło. Zebrane plony trafiały do spichlerzy, a następnie na sprzedaż. Nie była to już tylko produkcja na potrzeby właściciela, folwark stał się prawdziwym przedsiębiorstwem rolnym dawnych czasów. Pańszczyzna. Podstawą funkcjonowania folwarku była pańszczyzna, czyli przymusowa praca chłopów na polach pana. W zamian za użytkowanie ziemi musieli odrabiać określoną liczbę dni roboczych. Z biegiem lat obowiązek ten stawał się coraz cięższy i obejmował nawet kilka dni w tygodniu. Życie chłopów. Nie wszyscy chłopi byli jednakowo zamożni. Kmiecie posiadali największe gospodarstwa i byli najlepiej sytuowani. Zagrodnicy mieli niewielkie pola, a komornicy często nie posiadali własnej ziemi i mieszkali u innych. Mimo tych różnic wszyscy podlegali władzy pana feudalnego. Wielki spław zboża. Polskie zboże trafiało do Europy Zachodniej głównie drogą wodną. Najważniejszym szlakiem transportowym była Wisła. To nią spławiano towary do miasta Gdańsk, skąd wysyłano je dalej w świat. Transportem zajmowali się flisacy, doświadczeni robotnicy rzeczni obsługujący wielkie szkuty. Prawo dla szlachty. W 1496 roku, za panowania króla Jan Olbracht, uchwalono statuty piotrkowskie. Były to przepisy, które w znaczący sposób zmieniły sytuację społeczną w państwie i wzmocniły pozycję stanu szlacheckiego. Co zmieniły statuty? Na mocy nowych przepisów mieszczanie nie mogli kupować ziemi ani pełnić najwyższych urzędów w państwie. Musieli również płacić cła za towary. Szlachta została z tych opłat zwolniona. Chłopi natomiast coraz silniej podlegali swoim panom, tylko jeden z nich mógł opuścić wieś i przenieść się do miasta, a sądy nad wsią sprawował właściciel majątku. Skutki dla społeczeństwa. Statuty piotrkowskie wzmocniły pozycję szlachty, która zaczęła się szybko bogacić. Jednocześnie pogorszyła się sytuacja mieszczan i chłopów. Podziały między stanami społecznymi pogłębiały się, a pańszczyzna stawała się coraz cięższa. Folwark szlachecki stał się fundamentem gospodarki dawnej Polski. Dzięki eksportowi zboża kraj bogacił się, ale jednocześnie rosły nierówności społeczne. Historia tej epoki pokazuje, jak decyzje gospodarcze i prawne potrafią na długie lata zmienić życie całych społeczeństw.